Witam Was, moi drodzy widzowie, z tej strony twórca, twórca kanału Rychu I Zdzichu Studio. Dzisiaj to wideo powstaje głównie z powodu, że zobaczyłem, że pod komentarzem mojego czwartego odcinka, który powstał cztery miesiące temu, był komentarz użytkownika artur kropka dziesięć chyba, czy jakoś tak, pod treścią: no i gdzie te odcinki, co miały być codziennie. I teraz odpowiem na to pytanie, dlaczego nie ma w ogóle odcinków ani nic. Moi drodzy widzowie, yy, przyznaję się do błędu, nie zaangażowałem się w tę serię. Yy, tworzyłem te odcinki, potem ten czwarty odcinek powstał po miesiącu, jak powstały chyba trzy, czy jakoś tak. No i miały być zrobione dwa. Wtedy w tamtym trakcie, jak robiłem czwarty odcinek, to miał być jeszcze jeden do, do zrobienia zaraz po, w, w, po produkcji czwartego. No i niestety się nie udało i przez cztery miesiące nie było ani jednego odcinka, ani żadnej wzmianki. Dlaczego? Ja już wam odpowiem na to pytanie. Yy, też tak, to jest z braku czasu, ale to też w ogóle dlatego, że ja w ogóle zacząłem ignorować tę serię. W ogóle tak jakoś z, z, zacząłem inaczej ją, jak to powiedzieć, no po prostu jakoś tak o niej nie myślałem. Nie myślałem o dalszych odcinkach ani nic. Przepraszam za to, że nie było odcinków i że nie dotrzymałem obietnicy co do mojej regularności, co jest oczywiście niedobre w stosunku do was, bo obiecywałem, że będą codziennie, a nie było. No to co mogę więcej powiedzieć? Przepraszam bardzo i będę starał się jakoś to naprawić. Czy będą odcinki? Tak, na pewno będą, ale to też ze względu na to, że ja też myślałem o tym swoim pierwszym kanale pod nazwą Universal Studios Maćka i Janusza. Tam było, no i były głosy Iwona, no w sensie wiecie, syntezatora mowy. No to tam też było podobnie. Też przez pierwsze cztery odcinki, pierwszego nie wliczając, to można powiedzieć, że przez trzy, bo pierwszego nie ma, tylko dwa, trzy, cztery jest, są na kanale. No to też później były takie przerwy ten co miesiąc i nie dotrzymywałem na przykład regularności, bo odcinki miały być na przykład co dwa dni, miały być tak, miało być tak, ale nie było. Ostatecznie było co dwa miesiące, co jeden, co trzy, co cztery, co pięć, co siedem nawet.
Za co też przepraszałem już wielokrotnie i czy tutaj będą codziennie odcinki? Tego nie wiem, ale naprawdę przepraszam użytkownika Artur dziesięć, jak i wszystkich was za to, że nie ma odcinków od tamtego czasu. Ja już kiedyś podejmowałem decyzję nawet o zniknięciu YouTube'a, z, z YouTube'a, sorry, nie YouTube'a, tylko z YouTube'a. Tak myślałem, ale podjąłem decyzję, że nie. Dlatego chciałem zrobić coś takiego odrębnego, ale no w pojedynkę. Pewnie wy też jak oglądaliście, to nie zwracaliście pewnie uwagi na to, kto jest kim, bo jak jest jeden głos, to jest trudno roz-, stwierdzić, który to który, która postać konkretnie w tym danym momencie mówi. Dlatego nie, zdo-, nie udało mi się nikogo mm, poprosić o dubbingowanie drugiej postaci, no bo moi koledzy się nie zgadzali ani nikt, a naprawdę trudno mam nagrywać w pojedynkę. Wtedy jak miałem tamten kanał, to też było w pojedynkę wszystko i później jakby się zacząłem męczyć tym i wszystko tak zostało rzucone tak w dal po prostu. Dlatego nie wiem, co będzie dalej, ale prawdopodobnie coś podejmę. Co do tego, nawiasem mówiąc jeszcze do tego, chciałbym powiedzieć, że jakoś tak było mi, mm, jakoś tak po prostu nie było mi w smak prosić kogoś o pomoc w tym projekcie. No bo też zdecydowałem robić to sam. Chciałem zrobić coś, że będę ja to sam dubbingował, bo to troszkę bardziej może będzie lepsze pod względem humoru, czy nawet dynamiki postaci, ale no jak widzicie, mi to zbytnio nie wychodzi i jak ja mówię podczas tych odcinków, jak ja nawet to sam oglądam, to ja się czuję, jak ja bym oglądał jak siebie, ale w stanie jakiejś depresji. Ja te teksty mówię jakoś tak depresyjnie, jakby tak bez zaangażowania w ogóle humoru ani nic. Tak w ogóle sztywno i w ogóle. Yy, po prostu nie wiem jak ten, ja nie wiem jak skonstruować po prostu teksty, ani jak po prostu poprowadzić w ogóle odcinek w ten sposób. Dlatego wolałbym, żeby ktoś ze mną współpracował, bo wtedy ten humor jest. Wtedy można się lepiej jakby wczuć w tę rolę i bezpośrednio jak gadasz podczas preprodukcji tego y, odcinka, to jest jakbyś gadał do drugiej osoby, nie? Ale tak to gadasz sam do siebie i jeszcze do tego musisz przepracowywać dwie postacie do których nawet y, nie masz odpowiednich tekstów i nie wiesz, co powiedzieć. Dlatego takie częste przerwy były w mówieniu. Czasami może były, czasami nie wiem. Nie wiem, nie zwracałem uwagi na to, ale może i były jakieś przerwy, no bo po prostu jest mi trudno, przyznam, dlatego nie wiem, jak to dalej będzie. Przepraszam jeszcze raz bardzo mocno za to, że nie dotrzymałem regularności i dziękuję użytkownikowi artur kropka dziesięć za to, że poruszył ten temat, bo y, naprawdę y, należało się, żeby poruszyć ten temat, dlatego mm, dlatego tak szczerze to dzięki niemu jest ten odcinek, bo gdyby on nie zwrócił na to uwagi, to by tak nie było. No bo ja po prostu przestałem się interesować. Także Artur kropka dziesięć, dziękuję Ci za zwrócenie uwagi i Ciebie też przepraszam za to, że w końcu, no może jesteś widzem, może nie, ale jeśli jesteś, to przepraszam za to, że nie było tych odcinków. Wszystkich w ogóle przepraszam Was. Naprawdę bardzo mocno. Także ja nie przedłużam. Mam nadzieję, że yy, przyjmiecie to i wybaczycie mi to, ale nie wiem. Jak to wy tam już będziecie chcieli, to tak postąpicie. Dziękuję wam, trzymajcie się, cześć.